Witajcie rodacy. Robotów sprzątających na rynku jest już naprawdę dużo. Ja Wam przedstawiam najnowszą propozycję od roidmi, model eve plus. Oto recenzja. Sprzęt przychodzi do nas w całkiem sporym pudle, praktycznie bez oznaczeń. W środku znajdziemy dwa inne, jako że jest to konstrukcja dwa w jednym. Najpierw przejdźmy do omówienia jednostki sprzątającej i ta, jak i baza są bardzo dobrze zabezpieczone na czas transportu, leżą w specjalnie wytłoczonym miejscu. W środku znajdziemy oczywiście instrukcję obsługi, nawet w języku polskim, która to w prosty sposób objaśni zasadę działania urządzenia. Mamy dziesięć ściereczek jednorazowych do mopowania. Jest zapasowy filtr HEPA, a kolejny jest już zainstalowany w jednostce. A ostatnim dodatkiem jest tutaj ściereczka wielorazowa, którą to przypinamy na mocne rzepy. Najnowsze dziecko z ekosystemu Xiaomi wykonane jest z bardzo dobrych materiałów i wygląda minimalistycznie. Robot z pewnością będzie dobrze prezentował się w większości domów. Spasowanie wszystkich elementów stoi na bardzo dobrym poziomie. Na górze mamy charakterystyczną wyspę, czyli obrotowy laser, dzięki któremu eve plus zeskanuje nasze pomieszczenie, a mapka trafi do aplikacji. Kawałek niżej są trzy przyciski: włączenie i sprzątanie całej powierzchni, sprzątanie punktowe oraz powrót do stacji ładowania. Pod spodem sporo się dzieje. Po lewej i prawej mamy bardzo delikatne i miękkie szczotki boczne, które świetnie wymiatają kurz spod mebli, jak i narzucają jakieś okruszki do szerszej szczotki głównej. Tu warto się zatrzymać, bo to jest dwa w jednym, jako że mamy naprzemiennie zarówno miękkie włosie, jak i gumę. Takie kombo powinno dać nam dobre rezultaty w sprzątaniu zarówno na dywanach i powierzchniach płaskich. Idąc dalej, mamy dwa duże koła o sporym skoku amortyzatorów, a te mają porządny, twardy bieżnik. Tak więc poruszanie się po domowych czeluściach to będzie pikuś. Dodatkowo na froncie pomoże im obrotowe małe koło, by móc zawracać chociażby w miejscu. Oczywiście eve plus ma komplet czujników na przodzie, aby nie spaść ze schodów czy innych urwisk. Z przodu, jak i w wielu takich urządzeniach, mamy ruchomy zderzak. Po wykryciu przeszkody roidmi się wycofa. Z tyłu robota znalazł się wysuwany zbiornik dwa w jednym na kurz i wodę z dość dużym wymiennym filtrem powietrza HEPA. To na ten element nakładamy mopa i jak widzicie, jest to banalnie proste. Tutaj też wlewamy wodę i pamiętajcie, by wlewać czystą, nieskazitelną, bez żadnych płynów i dodatków. Pojemnik na kurz ma pojemność trzysta mililitrów, więc nie za dużo, ale to nie ma znaczenia, bo po sprzątaniu odkurzacz i tak jedzie się doładować i w tym samym czasie stacja wysysa kurz i umieszcza go w worku o pojemności trzech litrów. Oczywiście kurz można opróżnić ręcznie, jeżeli mamy taką ochotę.
No właśnie, warto też wspomnieć o stacji opróżniającej, bo w tej cenie to, że producent nam ją dorzucił, to naprawdę szacun. Ta, podobnie jak robot, jest niemal cała biała i idealnie komponuje się do wnętrz. Otrzymaliśmy jeszcze w środku pięć zapasowych worków, a jeden jest już włożony do wnętrza. Później spokojnie kupcie sobie uniwersalne i je dotnijcie, nie trzeba zamawiać tych oryginalnych. Te oryginalne jednak mają trzy litry pojemności, a to oznacza, że jeden worek wystarczy na około dziesięć sprzątań przy założeniu, że jedno sprzątanie zapełni pojemnik w stu procentach. Super patentem tej stacji jest to, że ma funkcję sterylizacji powietrza i dezynfekcji. W praktyce oznacza to to, że ten mały śmietnik nie przepuszcza żadnych brzydkich zapachów i to fakt. Po środku znalazł się dotykowy wyświetlacz, który dodatkowo pokazuje nam poziom naładowania, a przy przytrzymaniu możemy wymusić ponowne wysysanie nieczystości z robota. Jako że mamy dwudziesty pierwszy wiek, to jest i wsparcie aplikacji, a nawet dwóch, roidmi i Xiaomi. Tej pierwszej nie pokażę Wam, bo nawet nie mogę się tam zarejestrować, ale Mi Home działa bez zarzutu. Tu mamy naprawdę dużo opcji i funkcji. Są podstawowe informacje jak poziom naładowania baterii, możemy ustawić harmonogram sprzątania, samemu robotem sterować, ale najważniejsze dla nas to mapka skanu naszego domu. Tu możemy sobie wydzielić, gdzie robot ma sprzątać, co omijać, a nawet z jaką mocą ma ssać w pomieszczeniu X, bo jak wiadomo, gdzie jest dywan, to tam potrzeba maksymalnej mocy. Możemy też wypuścić eve, by sprzątała punktowo, bo na przykład nam coś się wysypało, wtedy przecież nie ma co czyścić całego pomieszczenia. Generalnie bardzo prosta aplikacja, ale mająca niemal wszystkie funkcje, jakie byśmy chcieli. Jak zatem robota się użytkuje? Rzucam Wam standardowy test mąki i czarnuszki. I tak, z mąką nie było żadnego problemu. Dwa przejazdy i nie było znaku białego proszku. Czarnuszki pozbył się w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, ale jest to bardzo trudny rywal dla takich urządzeń i było go naprawdę sporo. Początkowo boczne szczotki rozrzuciły go, ale potem posprzątał ładnie. Szczotki te fenomenalnie radzą sobie z wyciąganiem brudu nawet spod listw czy szaf, za co spory plus leci. Dobrze również radzi sobie sprzęt z dywanami, pomimo mocy dwa tysiące siedemset paskali. Jak podłączymy mopa, sprzęt fajnie przeciera pomieszczenia, ale pamiętajcie, że jest to bardziej funkcja przetarcia aniżeli szorowania. Do większych czy zaschniętych zabrudzeń to na pewno się nie nada, ale do utrzymywania czystości super.
E V Plus bez problemu radzi sobie z wzniesieniami czy kablami do dwóch centymetrów, a czas pracy zależny jest od ustawionej mocy. Na najniższej podziała cztery godziny, a na najwyższej około dwie i pół, co uważam za bardzo dobry wynik, patrząc na jakość ssania. Robot na jednym ładowaniu może ogarnąć powierzchnię do dwustu pięćdziesięciu metrów kwadratowych, a ładuje się od zera do stu procent w cztery godziny. Do wad mogę jedynie zaliczyć głośną pracę na najwyższych obrotach i moment odsysu kurzu przez stację. Reasumując, sprzęt jest zrobiony z dobrych materiałów, sprząta szybko i dokładnie, a stacja wysysająca kurz ze sterylizacją w tej cenie to rzadko spotykana rzecz. Laser działa poprawnie i dokładnie, nawet nogi od stołu Wam pokażę na apce. Sprzęt jest banalny w obsłudze, a cena waha się między tysiąc sześćset a siedemset złotych. Sporo takich rzeczy już testowałem, no i uważam, że jest to bardzo dobra cena, patrząc co otrzymujemy w zamian. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.